Kolejny dzień zaczyna się, wypijam jeszcze wina łyk. Na plażę idę kąpać się i czuję się jak młody Bóg. Pozwalam wodzie unieść się i nucę sobie cicho tak, bo chociaż nikt nie słyszy mnie i przypominam sobie smak. Wino, wino, wypij do dna, słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci, wina, wina nalej mi. Wino, wino, wypij do dna, słodkie wino każdy zna. Wino, wino pomoże ci, wina, wina nalej mi. Na obiad dziś spaghetti zjem, szklankami będę wino pił. A kiedy noc zawita tu, wypiję jeszcze wina łyk. A kiedy się położę spać, bo kiedyś muszę zrobić to, zanucę sobie jeszcze raz, zanucę sobie jeszcze raz.
Bajo bongo, bajo bongo, bajo bongo, bongo baja. Bajo bongo, bajo bongo,
Przez świat wzdłuż i wszerz płynie dzisiaj pieśń.
Bajo bongo, bajo bongo, bajo bongo, bongo baja.
Kto ten piękny taniec zna, ten tańczy go jak ja. O bajo bongo, o bongo baja. Bongo la, bongo la, Bongo la la la.
La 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 la.
Bongo la, bongo la, bongo la la la.
La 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 la. Korowód zakochanych w radosne idzie tany, dokoła dźwięczy śmiech i śpiew dziewcząt rozbrzmiewa. I gdy na ciebie patrzę, chciałabym odtąd zawsze w tym rytmie tańczyć z tobą i nocą, i dniem. Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey, bajo bongo, bongo baja. Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey.
Przez świat wzdłuż i wszerz płynie dzisiaj pieśń.
Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey, bajo bongo, bongo baja.
Kto ten piękny taniec zna, ten tańczy go jak ja. O bajo bongo, o bongo baja. Bongo la, bongo la, bongo la la la.
La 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 la.
Bongo la, bongo la, bongo la la la.
La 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 la. Korowód zakochanych w radosne idzie tany, dokoła dźwięczy śmiech i śpiew dziewcząt rozbrzmiewa. I gdy na ciebie patrzę, chciałabym odtąd zawsze w tym rytmie tańczyć z tobą i nocą, i dniem. Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey, bajo bongo, bongo baja. Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey.
Przez świat wzdłuż i wszerz płynie dzisiaj pieśń.
Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey, bajo bongo, bongo baja.
Kto ten piękny taniec zna, ten tańczy go jak ja. O bajo bongo, o bongo baja.
Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey, bajo bongo, bongo baja. Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey.
Przez świat wzdłuż i wszerz płynie dzisiaj pieśń.
Bajo bongo, hey, bajo bongo, hey, bajo bongo, bongo baja.
Kto ten piękny taniec zna, ten tańczy go jak ja. O bajo bongo, o bongo baja.
Podobno wino zdrożało. Wszystko drożeje. Pieniądze biorą z mojej renty.
Daj ze dwa złote. Błagam, dżentelmenie, mam dziecko, mam dziecko. A da pan ze dwa złote? Dlaczego? Szukamy Kazujokę, mamy na niego zlecenie. Jam jest Kazujoke! Kucharzu! Sergio! Pomści mnie! O Jezu. Pomści mnie, Kazujoke! Nie! Nie! I co teraz?
Podejdź. Koniec. Brawa. Dziękujemy bardzo.